Radio Rekord F M.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i Telewizji Dami. Dzisiaj ze mną w studiu jest pani Agata Michałkiewicz z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, kandydatka trzeciej drogi do Sejmu. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani Agato, muszę to pytanie na samym początku zadać. Skąd pomysł na start w tych wyborach parlamentarnych?
Panie redaktorze, no, y, miałam dużo czasu na to, żeby poobserwować życie nasze społeczne i gospodarcze i jestem bardzo niezadowolona z sytuacji, jaka nas otacza. I to skłoniło mnie do tego, żeby podjąć decyzję o starcie. Poza tym moje życie prywatne pozwala mi na to, y, mam tą przestrzeń, aby się móc realizować w nowym zadaniu.
A dlaczego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt?
Dlatego, że odnalazłam tam y, wiele rzeczy, które są mi bliskie, y, odpowiadają mojemu stylowi życia. Y, program też mi odpowiada i uważam, że jest to coś nowego, co powinno zaistnieć w naszym życiu społecznym i gospodarczym.
Mm, jesteśmy, można powiedzieć, już na półmetku kampanii wyborczej. Jak ona przebiega dla Pani osobiście? W jaki sposób Pani stara się przekonać radomian, mieszkańców ziemi radomskiej do tego, żeby na Panią oddali głos?
E, Brakuje mi czasu.
O.
To jest kampania, to jest taki zwariowany czas, gdzie kandydaci, cały sztab wyborczy pracują intensywnie. Ja też staram się dotrzeć do jak największej liczby osób, żeby zaproponować mój program. No ale to wymaga wszystko czasu. Teraz doba powinna trwać dla mnie czterdzieści osiem, a nie dwadzieścia cztery godziny.
Myślę, że wiele osób by się, by się z Panią tutaj zgodziło, że rzeczywiście ta doba by się przydała, przydała dłuższa.
Chyba tak.
To taki fajny postulat, też czasami mało realny do, do, do spełnienia. Jaki jest program Polski dwa tysiące pięćdziesiąt? Z jakim programem Pani idzie do wyborów?
Ja zdecydowałam się reprezentować kobiety, ponieważ uważam, że są zaniedbane przez państwo. Chcę je pre- <clears throat> reprezentować. Chciałabym zrobić dla nich jak najwięcej. Przede wszystkim stawiałabym na profilaktykę zdrowotną, bo łatwiej jest zapobiegać chorobom niż je leczyć. I będę wspierała wszelkie inicjatywy idące w kierunku profilaktyki zdrowotnej, gdzie kobiety zapadają na, na choroby y, związane z, z, ze sprawami kobiet. Więc przede wszystkim profilaktyka. Chciałabym, ażeby kobieta na każdym etapie swojego życia, począwszy od najmłodszych lat, czyli szkoły podstawowej, była zaopiekowana i czuła się dobrze, czuła tą ochronę państwa.
A co to znaczy zaopiekowana?
Zaopiekowana, no tak, żeby jej życie codzienne było prostsze. Żeby idąc na przykład do pracy miała możliwość oddania dziecka do przedszkola, do szkoły, która też dba o to dziecko, gdzie w szkole, gdzie będzie ciepły posiłek. To jest Wiadomo, że to jest dla kobiety bardzo ważne. Poza tym
Ale, obe- ale obecnie chyba w szkołach jest ciepły posiłek, także tutaj nie, myślę, że nie jest to duży problem.
ja bym chciała, żeby to był standard już w tej chwili, żeby szkoła też y, zadbała y, o spokój rodzica, który jest w pracy, tak?
Mhm.
I o, o, o edukację dzieci.
Bardzo przepraszam, bo pani przerwałem, pani jeszcze chciała wymienić, więc bardzo proszę.
Ważnym dla mnie, ważną dla mnie rzeczą jest również prokreacja, czyli kobiety, które chcą zachodzić w ciążę, które rodzą, ażeby rodziły w godnych warunkach, w szpitalu, gdzie ma, mają dostęp do znieczulenia, żeby to było już standardem na poziomie europejskim, żeby kobiety, które starają się o dziecko, miały dostęp do dofinansowania, do y, procedur in vitro, które w tej chwili są bardzo drogie i niestety nie wszystkie kobiety mogą z tego korzystać.
Czyli wracamy do finansowania in vitro z budżetu państwa, tak?
Tak. Także wizyty u specjalistów, jeżeli y, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt chce wprowadzić program, który y, pozwoli obywatelom dostać się do specjalistów y, szybciej niż to w tej chwili nam oferuje Fundusz Zdrowia. Czyli po sześćdziesięciu dniach, aby te, ta wizyta u specjalisty była refundowana.
Mhm. I uważa pani, że tak szybko da się zmienić naszą służbę zdrowia?
Szybko to na pewno nie, ale trzeba od czegoś zacząć.
Mhm. E, pytanie, mm, pytanie ważne, myślę, dla wielu, o, dla wielu osób, dla, zwłaszcza dla kobiet. Jaki ma pani osobiście stosunek do aborcji?
No to jest bardzo ważne pytanie. Dziękuję za to pytanie.
Znaczy przede wszystkim oczywiście wiadomo, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt podkreślała, że chciałaby zorganizować referendum w tej e, sprawie, ale ja tutaj pytam panią o osobiste zdanie w tym, w tym temacie.
Tak. Uważam, że kobietom powinny być przywrócone ich prawa własne yy, i kobieta powinna decydować o sobie i o tym, co robi, a nie na przykład pan prezes, który w ogóle nie szanuje kobiet i twierdzi, że jak nie rodzą, to znaczy, że dają w szyję, co w ogóle nie chcę w ogóle takich rzeczy słyszeć.
Czyli, czyli przepisy aborcyjne liberalizujemy.
Tak.
Mhm. Do dwunastego tygodnia, tak jak proponuje Koalicja Obywatelska?
Ja chcę, aby kobiety się w tym zakresie wypowiedziały same właśnie w, refer- w referendum.
Bo są nawet takie skrajne propozycje, jak nawet kandydatka Lewicy mówi, że do dziewiątego miesiąca ciąży, co już w ogóle jest jakąś totalną e, abstrakcją.
Abstrakcją.
Tak. E, była pani na konwencji e, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w Kielcach w miniony weekend. Jak wrażenia? Co tam na tym wydarzeniu się działo?
E, Ta konwencja była jedną z najlepszych, na której byłam. Świetna, świetna atmosfera, dużo pozytywnej energii. Przede wszystkim konwencję otworzył pan Łukasz Krasoń z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Jest to, jest to mężczyzna niepełnosprawny, na wózku, poruszający się na wózku inwalidzkim, który startuje z listy warszawskiej. Jest to wspaniały człowiek, który chce, ażeby osoby niepełnosprawne były równoważnymi obywatelami naszego kraju. I o to walczy. Tak się zaczęła ta konwencja. Później prze, przemawiali liderzy naszego, naszej, naszego komitetu koalicyjnego. Występował pan Szymon Hołownia, który też wszedł jak zwykle z pozytywną energią. Przedstawiał programy główne dla przedsiębiorców, dla służby zdrowia. Mówił też o kobietach. Uważam, że ta konwencja dużo dała, no i ta pozytywna energia, że już ta władza panująca troszkę już spowalnia, bo już ludzie mają tego dość.
Mhm. Czy pani zdaniem to będzie takie natchnienie dobrej energii dla mieszkańców całego kraju, żeby te, powiedzmy, słupki sondażowe przynajmniej na razie podskoczyły dla trzeciej drogi? Bo no, różnie to bywa w tych sondażach.
Uważam, że tak, tylko
Raz trzecia droga rzeczywiście jest na trzecim miejscu, raz jest na piątym, raz jest na czwartym, ale też według sondaży jest aż dziesięć procent osób niezdecydowanych i, w, i pytanie, jak te osoby zachęcić właśnie do głosowania na trzecią drogę.
Panie redaktorze, uważam, że przede wszystkim ludzie powinni mieć przestrzeń do tego, ażeby zapoznać się chociaż ogólnie z programami każdej partii, żeby mogli wybrać coś dla siebie, co im proponują, żeby mogli spokojnie podjąć decyzję, a nie tylko słuchali awantur w T V P jeden i, i, i na innych stacjach. Programy są dostępne też internetowo. Można w zaciszu, w wolnej chwili zapoznać się z tymi programami, do czego bardzo serdecznie zachęcam, bo strategie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt są dostępne w mediach i, i można też je przeczytać i pogłębić wiedzę na ten temat.
No właśnie, tylko się obawiam, że niestety zbyt mało jest takich osób, które rzeczywiście tak dogłębnie chcą zapoznać się z programami partii i świadomie oddać głos.
Chciałabym, żeby Polska dwa tysiące pięćdziesiąt więcej była nagłaśniana, ale niestety nie jesteśmy finansowani przez budżet państwa. Wszystko robimy z własnych pieniędzy, co też rzutuje na to, że nie docieramy do tak wielkiego grona osób, gdzie moglibyśmy przedstawić swoje programy, a osoby, które startują z listy, to To są osoby, to są specjaliści w różnych dziedzinach, bo są to i przedsiębiorcy, i nauczyciele, i lekarze, i samorządowcy, i prawnicy. I każdy z nich ma coś do powiedzenia, każdy ma swój program na lepszą Polskę, czego wszystkim życzę.
Czy jest szerokie grono kandydatów, zawsze ktoś coś dla siebie może e, wybrać. Przepraszam, nie coś, tylko kogoś z tej listy e, wybrać.
Tak.
Jaki, pani, jaki wynik panią zadowoli w tych wyborach? No bo jest to pani, jest to pani debiut, debiut w wyborach jakichkolwiek, czy to parlamentarnych, czy samorządowych.
Jak najwyższy. Ja w tej chwili, ponieważ jest to mój debiut, to generalnie liczę na osoby, które mnie znają, na znajomych, sąsiadów, rodzinę, bo te osoby najwie- najlepiej mogą się o mnie wypowiedzieć i wiedzą, czy jestem osobą aktywną i zaangażowaną. I tylko na razie tylko na nich liczę.
Mhm. A czy ta kampania parlamentarna będzie takim startem dla pani w karierze politycznej, jeżeli tak to można powiedzieć? Czyli mówiąc wprost, czy będzie pani chciała iść za ciosem i na przykład wystartować w wyborach samorządowych?
Zobaczymy jeszcze, jak to się wszystko poukłada. Na razie koncentruję się na kampanii, bo jest to dla mnie też nowe wyzwanie i chciałabym się tutaj na tym etapie skoncentrować. Mamy mało czasu, więc nie będę na razie myśleć o tym, co będę robić później. Myślę, że po kampanii będę miała czas na to, aby się zastanowić, co dalej.
Dobrze, to na koniec pytanie, jak pani widzi rozwój Radomia? Gdyby pani została posłanką, to co chciałaby pani w tym mieście zmienić?
O, w moim programie też jest y, y, sprawy ekologiczne, czyli zielona energia. Mieszkamy w bardzo y, ładnej dzielnicy Radomia, bo przy Puszczy, gdzie jest dużo drzew i, i zielono i, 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 i kojarzy mi się to z tym, że tam jest świeże powietrze. A jak przychodzi zima i, te, i, i jest ten dym z tych y, wstrętnych kominów, to po prostu mi się słabo robi. Nawet moje psy jak wybiegają i wracają i śmierdzą dymem, to jestem wściekła i chciałabym spowodować, wprowadzić ten zielony ład do naszego miasta, żeby było tu czyste powietrze, żeby było więcej zieleni, żeby osoby, dzieci miały jakieś place zabaw dla siebie, gdzie by mogły wychodzić z rodzicami na jakieś imprezy popołudniami. Jest tutaj sporo do zrobienia w tym Radomiu. Chciałabym, żeby to miasto się jak najlepiej rozwijało w końcu.
Czyli nie zgadza się pani z takimi wypowiedziami, jak, jakie, jakie no, wypowiadają, mówią kandydaci innych ugrupowań, że tak naprawdę to nie jest ważne, czy w Radomiu będzie ławka tutaj, czy tutaj. Najważniejsze jest to, że są to wybory po prostu o przyszłość naszego kraju.
Tak, są to, ale musimy zacząć od swojego podwórka, od swojego mieszkania, od swojego budżetu, wyjść poza, poza nasz, na, na, na nasz dom czy mieszkanie i tu się spotykamy, tu, tu mieszkamy, tak? Zależy nam na tym, aby, aby nam się żyło lepiej wszędzie, nie ogólnie.
Mhm.
<laughs>
Czyli mała lokalna ojczyzna mimo wszystko jest ważna, nawet jeżeli są to wybory ogólnopolskie, to trzeba pamiętać o tym, skąd pochodzimy.
Oczywiście, że tak.
Agata Michałkiewicz z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, kandydatka trzeciej drogi w, w najbliższych wyborach do Sejmu, była dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie. Do widzenia Państwu.
Dziękujemy serdecznie za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia już jutro.
Radio Rekord F M.